Kurde, noga mi z tylnego hamulca spadła. Ja pierdzielę, aż się scykałem. Ale cię wyzwał na pojedynek.
Tu się wyhamować nie da!
Władnik złamany! Klasa, z czterobakiem się idzie od razu. Elegancko. Widzowie, tak to się robiło. Dobra, nie będę wam mówił, kurde. No i siemanko widzowie, proszę. Pięć osób. Pan Konrad. Młody w nowym kasku, zaraz wam... Zaraz wam młodego widzowie pokażę, jak się prezentuje teraz w nowym kasku. Jak milion dolców. Patrz na... Dogoniłem go! Mówiłem, mówiłem, że łatwo. Wow! <laughs> Nie no, żartuję, łeb w łeb, ja pierdzielę. Minimalnie go wziąłem. Dobrze, żeśmy tak na pełnym gazie nie wpadli w te kałuże.
Szły równo.
No, równiutko. Ale bardziej ja wygrałem. Bo odpuściłeś.
Dobra, dobra.
<laughs> A ludzie. Wow! Wow, kurde, jaki top! <laughs> Człowieku! Grubo ponad dwa centymetry nad ziemią był ten skok. Jaki dzikus, zabije się zaraz. <laughs> Ale go poniosło.
Proszę państwa, jesteśmy na miejscu. Wszyscy zaraz wiadą, zaraz się okażą. I jeszcze jeden gentleman młody jest na samym, na, na samym szczycie już czeka. No i gdzie mi tu hamujesz? No co robisz, wjeżdżaj? Stoi na środku drogi trąba jedna zamiast wjeżdżać. Zaraz muszę powietrza upuścić, widzowie, bo dętka została wymieniana, jest więcej powietrza i zapomniałem upuścić. I nie klei, jak się to mówi.
Jeszcze raz mi w koło wjedzie.
A co to za przystojniak?
Jeszcze raz mi w koło wjedzie, to ci je ściągnę.
<laughs> Co mówisz?
Jeszcze raz widzę, wiedziesz w koło, to ci je ściągnę.
To... <laughs> Albo jedź pierwszy i nagraj z góry, młody, dobra? Dasz radę? Masz trudne zadanie, gościu. <laughs> Młody, zadanie na poważnie wziąłeś, gościu. Zakręciłeś sekranik?
Mało mam. Trzy litry.
No. <laughs> O!
Zrobiło się parno trochę.
Ale gleba! <laughs> M R F! <laughs> Wciągnął! Teraz to tak. No i wciągnął. O, o!
Bele jak, ale wjechał. <laughs> Ciekawe, czy M R F-om teraz wiedzie. <laughs> Nie ma szans. E, wiedź! Wie... <laughs> Udało się, to co, teraz tamte. Uh. Kurde, noga mi z tylnego hamulca spadła. I ja pierdzielę, aż się scykałem, bo nie mogłem trafić z powrotem.
Mówiłem. Opie.
Łatwo, bele jak, ale łatwo, nie?
Na luzie.
Uff.
Dawid, a ty?
Nie.
Nie wjeżdżasz?
Nie.
Nie chcę ci go zbierać później.
Nie chcę się rozbierać. I, a, i później pchać.
Kasku nie chcę porysować.
A, no i każdy, żeby się nie zabrudził totalnie. Czy ten mały se spróbujemy? Chcecie go spróbować? Co?
Ty pierwszy.
Konrad pewnie, że pierwszy, no przecież, przecież największy ty...
Dawaj kamień papier.
Kto pierwszy? O, ale cię wyzwał na pojedynek!
Ja w to nie umiem grać. Ale który to ja?
Wyzwał cię na pojedynek!
Papier? Mały, jedziesz pierwszy.
Musisz pierwszy, młody!
Ja pierdolę. Tu się wyhamować nie da!
Błotnik złamany!
Trudno!